Cześć, dzisiaj zabiorę Was na zwiedzanie domu, w którym znalazłem mnóstwo super wyposażenia. Zobaczcie, jaki piękny fortepian. Na pulpicie były jeszcze nutki, czyli wyglądał na taki, jakby był gotowy do zagrania. W dalszej części budynku znalazłem również mnóstwo dziwnych rzeczy, tak jak lalka w wózku. Na korytarzu było piękne poroże jelenia. Po wystroju wnętrza można wywnioskować, że właściciel mógł być myśliwym. Ogólnie przepraszam Was za jakość oświetlenia, ale nie mogłem używać latarki ze względu na sąsiadów.
Cześć, dzisiaj zabiorę Was do opuszczonego domu w niezłym stanie. Pierniczy, ile tutaj dokumentów jest, wszystkie te świadectwa jakieś. No nie mogę tutaj pokazywać, bo są dane tych osób, właścicieli zapewne. Zajrzymy, co jest w lodówce. Nawet jeszcze jakieś przetwory zostały. Ketchup. Zegarek stanął na trzynastej czterdzieści. Są jakieś leki. Szkło. O, jakie te fajne sztućce, zobaczcie. Akwarium zostało. Kuchenka. O, jaka łyżka duża. Taka chochla drewniana, można powiedzieć. Fajna. No nic, idę dalej. Do kolejnego pomieszczenia. O, tu jakie fajne. A mnie wystraszył ten konik. Jaki zegar fajny. Świetna miejscowa, jakie. Zobaczcie, jakie creepy wózek dziecięcy z lalką. Ja pierniczę. O kurde. Idziesz, Diana?
Jesteś? Chodź tutaj. Zobaczcie, jaki fajny kredens się zachował.
Ale mnie przestraszył, ja pierdolę.
No mnie też wystraszył. Telewizor. Teczka jakaś. Aktówka ciekawe, czy ale pusta w środku, jakieś ciuchy tylko schowane. Tutaj zobaczcie, jaki róg jakiegoś zwierzęcia. No, taki prawdziwy widać. Nie żadna podróba, ale tutaj niezła, niezła jest ta lalka. Zobaczcie. Rób zdjęcia, Diana, jak wygląda ten. Tutaj zapewne była jakaś sypialnia albo pokój dziecka. Są koniki, łóżeczko. Tak, tutaj chciał być pokój dziecka. Są plakaty z takimi tymi motywami dziecięcymi. Piłki różnego rodzaju. Tu znowu ten konik, który mnie na samym początku mega przestraszył. A tam pies u sąsiada jest, ale mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Więc idziemy dalej powoli. Takie małe radyjko jeszcze zostało. I tutaj co mamy? Biblioteczkę. Sporo książek. Jeszcze pozostałe ciuchy. Tu znowu telewizor. Jakiś Neptun stary. Bodajże. Dobra, już na tym piętrze się
Zobacz, jak były zostawione, tak zostały zostawione te szkła.
długo kręcę. No, zobaczcie tutaj. Szkła zostały, tak jak ktoś zostawił się wyprowadził, tak wszystko zostało. Karty do gry. Ups, latarka mi się włączyła. No, ktoś karty ukradł, tu jakieś też. Tu, no nic, idziemy na górę zobaczyć. O, to są te schody.
Mogę zrobić.
Chodź. A tutaj mamy rakiety do tenisa. Tutaj kolejne pomieszczenie. Też wszystko nieźle zachowane. Maszyna do szycia. Łucznik. Tutaj gąsior do wina. Jakieś też pomieszczonko. Jakaś też maszyna dziwna z kołem. Nie wiem, do czego ona mogła służyć. Nowa koszula, zobaczcie. Właściciela. Zapewne. Tynk się sypie. Dostałem info, że ktoś chodzi po posesji. Albo coś. Zobaczcie, jaki fortepian świetny. Ja pierniczę. Nic, muszę być bardzo cicho, bo usłyszeliśmy podejrzane dźwięki na dole. Zobaczcie tu jakie jakiś teleskop, ja pierniczę. Zobaczcie. Luneta obserwacyjna.
Fajnie to wygląda. Nawet widać, słuchajcie, przez niego zajrzałem, no to widać. Ale nie będę tutaj ruszał nic. Mamy książeczkę oszczędnościową. Wszystko widać. Ja pierniczę. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok. Rok urodzenia właściciela. Także ponad sto lat temu. Tutaj też jakieś zostały rzeczy. Kalendarz z dwa tysiące szóstego roku. Maria, Józef. Obrazy świętych, pamiątka Komunii Świętej z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego. Nic, powoli będę uciekał stąd, bo jestem już tu dosyć długo. O, tu bardzo blisko są sąsiedzi, słuchajcie. Dlatego nie chcę narażać się na złapanie. Jakiś pistolet, ale mam nadzieję, że to zabawka, tak, plastikowa tylko. Całkiem nieźle zachowany budynek. To zobaczcie to poroże. Jak to świetnie wygląda, ja pierniczę. Też wszystko prawdziwe, wypchane, wysuszone. Dobra. Powoli będę się ewakuował, słuchajcie. Już tu jestem ze dwadzieścia minut. Ale nie chcę się narazić na złapanie. Jeszcze tutaj tylko zajrzę. Tutaj też pełno jakichś weków, różnych śmieci dziwnych. Dobra, schodzę na dół.
Dobra. Idziemy na zewnątrz, nie? Wychodzimy.